I teraz 10 sposobów na to, żeby mieć czas na to, co najważniejsze. Pierwsze, ucz się uważnego życia. To zaczyna, że właśnie zaczynasz się przyglądać, co ty właściwie teraz robisz. Hej, <laughs> znowu patrzę w telefon na przykład, to coś takie. Tak by świadomie i sensownie przeżywać każdą chwilę i przyjmij całkowitą odpowiedzialność za to, jak wykorzystujesz czas. To jestem ja, ale mentalnie jestem tutaj. Przyjmuję całkowitą odpowiedzialność za to, co się dzieje z moim życiem. Każdą próbę dostępu do twojego czasu ze strony innych ludzi oceniaj w świetle swojej misji, swojej gwiazdy polarnej, ról życiowych, w tym wagi relacji z tym człowiekiem, który właśnie o twoją uwagę prosi, aktualnych twoich planów, zamierzeń oraz zobowiązań, jakie również wagi tematu, z jaką ktoś do ciebie przychodzi. Oczywiście to jest w dużej mierze intuicyjnie, ale takie pytanie warto sobie zadawać. Czy to jest ten człowiek, to miejsce, ta sprawa, no to jest ta gwiazda polarna? Czy to się mieści tutaj, czy nie? Planuj rozpoczynając od rzeczy najważniejszych. W ten sposób zawsze znajdziesz dla nich czas. Nawet jeśli one są ważne, ale nie są najważniejsze, pozbywaj się spraw zabierających dużo czasu. Ruch fizyczny jest ważny. Ok? Mogę, nie wiem, lubię grać w tenisa, to będę chodził, jeździł grać w tenisa. Ale na przykład mój syn lubi grać w piłkę nożną. To może rozsądnie jest grać z nim w piłkę. No to jest przykład innego, to jest akurat przykład jakby synergii dwóch rzeczy, tak, że robię dwie rzeczy jednocześnie tak naprawdę, tak, bo gram z synem, a jednocześnie ruch dla siebie, to dałem zły przykład, ale na przykład lubię tego tenisa, a piłka nożna jest pod nosem, a tenis na drugim końcu Warszawy. No trochę mniej korzystny piłka nożna, ale dalej ruch niż mnóstwo czasu zmarnowanego na dojazd do tenisa. Całkowicie wyeliminuj to, co nieważne. Tak po prostu, jak sobie przypomnij, że masz te 100 książek do przeczytania, to pierdółkowate artykuliki na Facebooku, rozumiecie, coś tam się wydarzyło. To sobie przypomnij, że masz te 100 książek i właśnie ci jedna z nich odpada, bo to. Eliminuj konieczność poprawiania, powracania do tych samych spraw po wiele razy. Rób rzeczy dobrze za pierwszym razem. To jest takie, na przykład przychodzi mail taki, coś trzeba zrobić tak, a dobra, to na razie zostawię. Właściwie, gdy przychodzi mail, powinniśmy już podjąć decyzję, co z tym należy zrobić. Przychodzi mail, natychmiastowa decyzja, rozstrzygająca, koszt czy nie? Jeśli nie, to czy załatwienie tej sprawy zajmie mi dłużej niż 2 minuty?
Jeżeli nie, to natychmiast odpisz. Dlaczego 2 minuty? Bo jeżeli zajęłoby krócej niż 2 minuty, nie ma sensu odkładać na później, bo na pewno dłużej mi zajmie niż 2 minuty powrót do maila, przypomnienie sobie, o co chodziło i zrobienie tego. Czyli od razu to zrób. A jeżeli zajmie dłużej niż 2 minuty, wrzuć do katalogu do wykonania. W ciągu 15 minut inbox jest czyściutki. Automatyzuj, optymalizuj, standaryzuj, twórz szablon odnośnie wszystkiego, co się da. Te same zapytania od maila. I od nowa <laughs> piszemy, szanowna pani. Ctrl-C, Ctrl-V, gotowy tekst, poszło. Wydłużaj czas zbyt krótki, by zmieścić w nim coś sensownego oraz minimalizuj overhead i sensownie go wykorzystuj. Szukaj możliwości synergicznych połączeń. To ten przykład właśnie piłki z synem. Tak? Jednocześnie czas z synem i jednocześnie piłka, która jest dla mnie ważna. Sport, który jest dla mnie ważny, a nie tenis, z którego z synem nie mogę zrobić. Deleguj wszystko, co możesz, a co nie jest dla ciebie celem samym w sobie. Bo jest tak, że pewne rzeczy nie chcemy delegować. Tak? Jeżeli lubię lutować, to chcę lutować po prostu, nie chcę tego delegować. I lubię grać na gitarze, to nie chcę delegować gry na gitarze. Chcę to robić, ale wszystko inne, jeżeli nie musisz robić, deleguj. Od razu masz więcej czasu.